Nowa Huta była oczkiem w głowie władz Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Ogromny kompleks kombinatu imienia Lenina i przylegająca do niego dzielnica mieszkaniowa miała być idealnym komunistycznym miastem, wzorem do naśladowania dla całego kraju. W swoim pierwotnym założeniu miała mieścić 100 tysięcy osób, w większości pracujących na terenie Huty Stali, lecz szybko zaczęła się rozrastać. Wzniesiono ją na północny wschód od Krakowa, na terenie kilku wsi, o żyznych ziemiach i bogatym folklorze, bezpowrotnie zmieniając miejscowy krajobraz. Jako idealne komunistyczne miasto Nowa Huta miała stać się domem dla idealnego komunistycznego obywatela. Homo sovieticus to człowiek pracy, uznający prymat partii. To idealne dziecko powojennej Polski miało znaleźć się w centrum zainteresowania partii komunistycznej. Państwo miało zaspokajać wszystkie jego potrzeby życiowe, a obywatel? On miał dać z siebie wszystko w procesie budowy socjalizmu w Polsce. Miał nie wykraczać poza normę narzuconą społeczeństwu przez ówczesne władze. Nowa Huta była tyglem, w którym obok siebie żyli ludzie z różnych stron kraju. Mieszkańcy istniejących tu wcześniej wsi, Polacy przybywający z różnych stron, głównie z obszarów wiejskich, Romowie, członkowie nowej, tworzącej się dopiero intelektualnej elity. Łączyło ich jedno. Przyjeżdżając do wyrastającego z błota idealnego miasta, mieli nadzieję na nowy start, na podniesienie poziomu swojego życia. Władze komunistyczne, które inwestowały fortunę w budowę Nowej Huty, nie spodziewały się jednego. Tego, że ludzie pochodzący z całego kraju, wyrwani ze swojego domu i umieszczeni w mieście, którego budowa dopiero trwała i wiele mu jeszcze do ideału brakowało, zwracali się ku temu, co dobrze znali, co od zawsze było częścią ich tożsamości, kojarzyło im się z najbliższymi, którzy mogli być bardzo daleko i przynosiło im komfort duchowy. Takie działanie dla większości przyjeżdżających wówczas do Krakowa robotników miała wyniesiona z domu religia katolicka. Oczywiście projektanci Nowej Huty nie przewidzieli na jej terenie przestrzeni, która miała zostać zapełniona przez Kościół. Ideologia komunistyczna odrzucała wiarę w to, co nadprzyrodzone, skupiając się tylko na tym, co materialne, na człowieku i jego pracy. W Nowej Hucie, idealnym komunistycznym mieście, nie było miejsca na kult religijny, przez partię określany jako zabobonny, opium ludu.
Jednak nowohucianie od początku poszukiwali sposobu na to, żeby realizować swoje potrzeby duchowe. Szukali kościoła.
Mieszkańcami Nowej Huty są głównie ludzie ze wsi. Na wsiach w tych czasach, kiedy jeszcze na przykład nie było domów kultury, Kościół spełniał też taką rolę społeczną, kulturotwórczą, socjologiczną. Był właściwie takim jedynym ośrodkiem, który jednoczył ludzi z całej okolicy, tak z kilku sąsiednich wsi, tam gdzie przynajmniej spotykali na mszach. Ci ludzie, którzy przybyli do Nowej Huty, gdzie na początku jeszcze nie było nic. To po prostu były gołe pola, gdzie stawiano bloki, zakłady, no jeszcze nie było to nasycone jakimiś tam kinami, kulturą. Ludzie byli niezwykle przywiązani także do wiary, ale to była także część ich wiejskiego życia. Więc stąd bardzo te silne napięcia tutaj, które występowały, początkowo łagodzone tym, że socjalistyczne miasto bez Boga zostało wystawione przy klasztorze w Mogile, tak, przy wielkiej po prostu budowli średniowiecznej.
Większość wsi, które szły pod topór w czasie budowy Nowej Huty, była zbyt mała, żeby mieć swój kościół parafialny. Wyrazem przywiązania ich mieszkańców do religii były małe przydrożne kapliczki, które jeszcze się gdzieniegdzie w Nowej Hucie zachowały. Wyjątkiem była wieś Mogiła, w której znajdował się duży średniowieczny kompleks klasztorny cystersów, otoczony pięknym ogrodem i drewniany kościół świętego Bartłomieja. Dla większości mieszkańców Nowej Huty to były najbliższe kościoły. Do wiejskiej przedwojennej parafii zaczęły przyłączać się kolejne tysiące nowych osób. Stanowiło to wielkie wyzwanie dla cystersów, którzy wkrótce objęli opieką duszpasterską większość nowej dzielnicy. Sytuacja była tak dynamiczna, że dzisiaj trudno nawet oszacować liczbę parafian. Niektórzy z nich do dzisiaj wspominają msze chrzcielne w kościele świętego Bartłomieja, kiedy jednocześnie do chrztu <laughs> przynoszono nawet ponad 20 dzieci. Kiedy religię wycofano ze szkół, 7 ojców cystersów i 3 siostry serafitki uczyły religii w murach średniowiecznego klasztoru, a tygodniowo na te zajęcia przychodziło nawet 10 tysięcy dzieci. Było jasne, że Nowa Huta potrzebuje nowego kościoła i nowych struktur parafialnych. Kolejni arcybiskupi krakowscy wiedzieli, że to ogromne wyzwanie. Choć w 1952 roku arcybiskup Eugeniusz Baziak erygował nową parafię w Bieńczycach, przez jakiś czas wydawało się, że ze względów politycznych budowa kościoła w Nowej Hucie nie wchodzi w grę. Zmianę przyniósł dopiero rok 1956. W atmosferze odwilży przedstawiciele bieńczyckiej parafii udali się do Warszawy, żeby prosić o pozwolenie na budowę kościoła i spotkali się ze zrozumieniem. W styczniu 1957 roku władze wskazały im lokalizację na budowę kościoła u zbiegu ulic Majakowskiego i Marksa w Nowej Hucie.
17 marca 1957 roku arcybiskup Eugeniusz Baziak odwiedził Nową Hutę. W czasie uroczystości, której przewodniczył, na wskazanej pod budowę kościoła działce, na której już wkrótce miała rozpocząć się budowa, umieszczono prosty drewniany krzyż. To on miał być początkiem końca idealnej komunistycznej dzielnicy, miasta bez Boga. Odwilż w relacjach między partią a kościołem trwała krótko. Wiosną 1960 roku do parafii dotarła informacja, że władze postanowiły na działce wskazanej parafii wybudować szkołę tysiąclatkę. Wzywały one parafian do usunięcia krzyża. 27 kwietnia 1960 roku mieszkańcy osiedla teatralnego zobaczyli robotników, którzy rozpoczęli wykopywanie krzyża. Wkrótce wokół nich zaczął zbierać się tłum, w którym przeważały kobiety. Po południu doszło do walk między coraz liczniej gromadzącymi się nowohucianami, a wysłanymi na miejsce oddziałami ZOMO, które przeszły do historii jako obrona Krzyża Nowohuckiego. Krzyż pozostał na miejscu, ale stał się przestrogą dla zwolenników budowy kościoła, że przed nimi bardzo niełatwe zadanie. Dla władz komunistycznych, że muszą być ostrożni, ponieważ sprawa ta budzi ogromne emocje. Od samego niemal początku kwestią zapewnienia opieki duszpasterskiej dla mieszkańców Nowej Huty zajmował się Karol Wojtyła, jeszcze zanim został arcybiskupem metropolitą krakowskim. Środowisko robotnicze nie było mu obce, ponieważ w czasie II wojny światowej pracował w kamieniołomie i fabryce, gdzie zetknął się z ciężką fizyczną pracą. Być może to doświadczenie sprawiło, że tak dobrze odnajdywał się w towarzystwie budowniczych Nowej Huty, hutników i ich rodzin. To jego działania dyplomatyczne doprowadziły do nominowania na proboszcza nowej bieńczyckiej parafii księdza Józefa Gorzelanego, a następnie do rozpoczęcia budowy pierwszego powojennego nowohuckiego kościoła, Arki Pana. Jednocześnie, na polecenie arcybiskupa Wojtyły, zaczęły powstawać niewielkie punkty duszpasterskie w całej Nowej Hucie. Czasem spotkania odbywały się w prywatnych budynkach o zupełnie innym przeznaczeniu, na przykład w tak zwanej Zielonej Budce w Mistrzejowicach, czy w gospodarstwie Stanisława Gajocha na Wzgórzach Krzesławickich, gdzie ośrodek duszpasterski prowadził ksiądz Jan Hyc.
Znaleźliśmy się tutaj w wyniku wywłaszczenia. Od wielu pokoleń pochodzimy z Pleszowa. W 1952 roku przyszedł nakaz wywłaszczenia. Rodzice przedłużali ten pobyt do 1961 roku. Tędy już musieliśmy się wyprowadzić, ponieważ tramwaj był w odległości 2 metry od rogu domu, więc już coraz bardziej naciskano na nas. Przeprowadziliśmy się do Bloku na Wzgórzach Krzesławickich, a ponieważ posiadaliśmy to gospodarstwo dość duże, tato postanowił, mówi, trzeba kupić jakiś teren, żeby tak nie od razu przejść w blokowisko, kiedy nasza rodzina z pokolenia na pokolenie zajmowała się tylko uprawą roślin, hodowlą. Znalazł się ten teren. Ten dom był stary, nie miał ubikacji. Ta stajnia, która jest dobudowana, to dla naszych zwierząt. Wyobrażacie sobie Państwo, jak można pozbywać się gospodarstwa w tak szybkim czasie. Krówki, para koni były młode. No, chcieliśmy, żeby doczekały, jak to mówią, starości tutaj. I tak się stało. Jak się znalazł tutaj ksiądz proboszcz, dowiedział się, że są takie zabudowania, właścicielami są parafianie z Preszowa. I oczywiście zgodziliśmy się. Wcześniej nauka religii odbywała się w pokoju, przy rodzinie wynajętym. To nie wystarczyło. Był dom, który chciał ksiądz proboszcz przystosować na naukę religii. Nawet zaczął remontować. Chciał ksiądz proboszcz odkupić ten dom, jednak właściciel prawdopodobnie były naciski na niego. 9 maj 1969 rok, zaczyna się tu nauczanie. Kwitną tutaj drzewa, zielono dookoła. Proszę sobie wyobrazić, zgłosiło się około 2,5 tysiąca dzieci. Zaczynają się odprawiać msze święte. Oczywiście tu na podwórku. 7 mszy świętych. 6 do południa, po południu jedna o 17. Oczywiście zaczynają się wezwania, przesłuchania. Zaczynają od księdza proboszcza. Są nakładane mandaty, kary pieniężne. Nasz bohaterski ksiądz nie zraża się, brnie dalej. Dostajemy nakaz eksmisji, ponieważ dopatrzyli się, że nie przestrzegamy prawa lokalnego, bo mamy 2 mieszkania w tamtym czasie. Nie wolno było. Nakaz wywłaszczenia, opuszczenia mieszkania na wzgórzach w ciągu 14 dni. Decyzja jest ostateczna, więc to już nie były żarty. Tato bardzo się tym zmartwił i zaczął się naprawdę obawiać, co jeszcze, jakie niespodzianki szykują dla nas. W tym momencie dostajemy list od metropolity krakowskiego, Karola Wojtyły. Tato dostał takiej odwagi i nadziei, nie, ja nie ustąpię.
Tu jest ganek, on został specjalnie dobudowany. Był tutaj pierwszy ołtarz, bo później był przeniesiony tam, bo był za mały. Tutaj było pełno ludzi, kwitnące drzewa, pełno ludzi na każdej mszy. To była stajnia początkowo. Gdy ona już nie funkcjonowała, ten dom był przeznaczony również na naukę religii. W środku była sala, a na górze dwa pokoiki dla wikarego, dla dwóch, bo było ich dwóch w ten czas. I oni sobie tam mieszkali w takich warunkach też bardzo skromnych. Tutaj w tym miejscu był właśnie ołtarz z zadaszeniem. W tym miejscu ostatnią pasterkę odprawiał arcybiskup Karol Wojtyła przed wyjazdem do Watykanu, kiedy został papieżem w 1977 roku. To miejsce jest dla nas szczególnie ważne i święte.
Po 10 latach wytężonej pracy w Bieńczycach powstał jeden z najbardziej charakterystycznych budynków dzielnicy, niezwykle nowatorska bryła. Pierwszy wymarzony kościół tysięcy nowohuckich katolików, konsekrowany przez kardynała Wojtyłę w 1977 roku. Otrzymał on wezwanie Matki Bożej Królowej Polski, jednak ze względu na nietuzinkowy kształt jest on nazywany Arką Pana. Miał być jak Arka Noego, która ocaliła ludzkość przed powodzią. Nowa Arka miała ochronić nowohucian przed mrokiem totalitaryzmu. W momencie powstania Kościół uważany był za świątynię największej parafii Europy, liczącej około 100 tysięcy wiernych.
Bieńczyce to była parafia dla 100 tysięcy ludzi. To normalna parafia ma 5 tysięcy. To była parafia dwudziestokrotnie większa niż przeciętna parafia gdziekolwiek na świecie. Więc to był też taki właśnie obiekt, który jednoczył ludzi z całej dzielnicy. Ludzie wykazywali bardzo wielką aktywność przy budowie tego kościoła. Tym bardziej, że zarówno władza, jak i oni wiedzieli, co znaczy, że to ma kształt łodzi, które ma przepłynąć przez Czerwone Morze komunizmu. A czym jest to Czerwone Morze, to im komuniści pokazali w 60 roku, rzeczywiście topiąc we krwi to takie krótkie powstanie w gruncie rzeczy związane z próbą usunięcia krzyża z osiedla teatralnego. Budują ją ludzie, którzy w większości uczestniczyli w tych rozruchach roku 60., brali w tym udział. No więc dla nich była to też taka forma oporu.
W ciągu dekady od tej chwili w Nowej Hucie zaczęły powstawać kolejne kościoły. W Mistrzejowicach, Wzgórzach Krzesławickich, na Szklanych Domach.
Choć szlaki zostały już przetarte przez parafię w Bieńczycach, nadal nie było łatwo o pozyskanie pieniędzy, sprzętu czy materiałów budowlanych, a przede wszystkim zgody ze strony władz. Działania te cieszyły się nieustającym wsparciem ze strony Karola Wojtyły. Choć opuścił on już Kraków i pełnił funkcję głowy Kościoła katolickiego w dalekim Watykanie. Częścią tego wsparcia były wizyty Jana Pawła II w Nowej Hucie, w 1979 roku w Mogile, a także w 1983 roku w Mistrzejowicach, gdzie papież konsekrował drugi nowohucki kościół pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Oprócz pełnienia funkcji duszpasterskich, powstające na terenie komunistycznej dzielnicy parafie odegrały też ogromną rolę jako wsparcie dla protestujących w czasie burzliwych lat 80., kiedy blisko współpracowały z przedstawicielami Solidarności. Były wówczas oazami demokracji, szczególnie że same powstawały jako inicjatywy oddolne, odpowiadające na potrzeby mieszkańców Nowej Huty.
Są tylko trzy miejsca, gdzie policja nie może wejść. Są to ambasady i konsulaty, wyższe uczelnie i kościoły. Kościoły są praktycznie wszędzie. 10 tysięcy parafii są pod ręką. Więc nic dziwnego, że działalność Solidarności, dopóki była jawna, no mogła się toczyć w zakładach pracy, ale kiedy przestawała być jawna, no to właściwie takim jedynym miejscem, gdzie nie było podsłuchu, gdzie nie było nadzoru i gdzie można było robić różne rzeczy, a nie miał nam prawa nikt przerwać, to były właśnie tereny kościelne. To też było takie miejsce, gdzie można było chować różne rzeczy zakazane, bibułę, powielacze. To było też olbrzymie wsparcie materialne. Tutaj szła pomoc z darów, że tu można było coś na tacę zebrać, że można było zorganizować zbiórkę, bo te zbiórki nie musiały mieć sankcji władzy. Dla całego świata zachodniego fenomen Solidarności był czymś zupełnie absurdalnym, tak samo właśnie jak rola Kościoła polskiego w Nowej Hucie. To był przewrót kopernikański, ponieważ na Zachodzie jest tak, że Kościół jest raczej związany z biznesem, z ludźmi zamożnymi, z burżuazją, powiedzmy taką klasą średnią, a środowiska lewicowe no, działają raczej właśnie wśród młodzieży i wśród robotników. Tutaj obróciło się tak wszystko o 180 stopni, dlatego ten fenomen Solidarności był tak bacznie obserwowany przez wszystkich ludzi na świecie, że właśnie po raz pierwszy to ze środowiska robotników wychodzi taki bunt w obronie religii. Raczej dotąd doświadczenie Wielkiej Rewolucji Francuskiej, rewolucji rosyjskiej, meksykańskiej, hiszpańskiej, no mówiły coś innego. Tak to właśnie robotnicy palili kościoły, demolowali, tam profanowali na wszelkie możliwe sposoby, a tutaj działo się coś zupełnie, zupełnie odwrotnego, co często dla ludzi z Zachodu było całkowicie niezrozumiałe.
Czy na terenie tej dzielnicy powstałoby tak wiele kościołów, gdyby nie tłumy u cystersów w latach 50.? Gdyby nie obrona Krzyża Nowohuckiego w 1960 roku? Gdyby nie lata ciężkiej fizycznej pracy wolontariuszy?
Chciałam specjalnie podziękować rodzicom, jak przyprowadzali dzieci, jak walczyli o to miejsce, jak nas wspierali, zbierali tysiące petycji, spotykali się z władzami. Wspaniali pasterze, którzy takim oddaniem prowadzili ten ośrodek, była ta wzajemna spójność. Oni wiedzieli, że pójdą do przodu, bo za nimi jest ten lud Boży i byliśmy razem. I dlatego przetrwaliśmy.
Kropką nad i stał się Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa, poświęcony w 2001 roku. Stanął on w pobliżu Teatru Ludowego, na małej działce, w zasadzie na skwerku przed osiedlową podstawówką, na skrzyżowaniu dwóch ulic, które dziś noszą już zupełnie inne nazwy. Jedna z nich upamiętnia tych nowohucian, którzy 40 lat wcześniej rozpoczęli walkę o coś, co wydawało się wtedy nierealne – wolność wyznania w idealnym komunistycznym mieście.